Witam wszystkich serdecznie z tej strony Emil z kanału EmStarCraft. Zapraszam was na mecz Puma kontra Hero, czyli Protoss kontra Terran lub Terran kontra Protoss na mapie Shakuras Plateau. Miejmy więc nadzieję, że będzie to iście epickie spotkanie, a tak naprawdę to ja wiem, że to będzie epickie spotkanie, bo ja innych wam tutaj nie daję, tylko same najlepsze cudeńka plus oczywiście moje laderowiska. I od razu przepraszam wszystkich za te filmiki na YouTubie podzielone, to było laderowisko, nie, to był jakiś turniej Lenovo Cup, który został podzielony na 8 części. To była taka moja lekka wpadka z Justin TV, bo przez niego streamowałem to. Coś mi się pochędożyło i po prostu rozwaliło mi to na 8 15-minutowych części, dlatego pierwsza część to w niej nic nie było. <laughs> Dlatego przepraszam was najmocniej, naprawdę myślałem, że to w całości wrzucę, a potem sobie to na YouTubie potnę. No dobra, Puma po lewej stronie z teamu Evil Genius, po prawej stronie natomiast jest Liquid Hero, który na pewno będzie chciał utrzeć członkowi teamu Evil Genius nosa, z tego względu, że udało im się podwędzić jedną z ich gwiazd, czyli Haka. Liquid Hat przeszedł do teamu EG i to aktualnie można powiedzieć, jeżeli chodzi o niekoreańskie teamy, według mnie jest jeden z najmocniejszych teamów na świecie, jeżeli nie chodzi o Koreańczyków. Dlaczego? Bo mają najlepszego Terrana, mają najlepszego Protossa i mają jednego z najlepszych Zergów. Terran to oczywiście Puma, Protoss to jest oczywiście Hak, mówię tutaj o niekoreańskich Protosach, i Zerg, no to w tym momencie jeden z najlepszych, tu chodzi o Idrę. Co nie znaczy, że najlepszy, chociaż Idra ostatnio wygrał chyba Battle in Berlin, tak mi się wydaje. No i Puma zaczyna tutaj w spokoju sobie od Wallina tradycyjne uganianie się probki za SCV już rozpoczęte, bo jakby to mogło się obyć bez tego, jakby sobie darowali, to już w końcu, to już tyle czasu mija, ale oni i tak będą sobie krążyć w koło i pilnować siebie. Mógłby sobie też pomyśleć, że Terran mógłby darować sobie ganianie tej probki, a co jeżeli ona sobie gdzieś tutaj by uciekła z boczku? Pylonika, dwa gatewaye, co wtedy zrobicie? Nie, probkę trzeba pilnować, bo inaczej nie ma innego wyjścia. A Hero w bardzo ciekawym miejscu, powiem, przedstawia swój Cybernetic Core, ukryty troszeczkę na prawo. Tutaj się trzyma, może robi to dlatego, żeby nie blokowało mu tutaj nic przejścia, przebiegnięcia przez bazę, gdy był jakiś drop, żeby jak najszybciej się do swojej bazy dostać. I jeżeli dlatego to robi, bardzo fajny pomysł, bardzo mi się podoba, ale widzimy, że już jest drugi gaz przejmowany. Cóż to może oznaczać? To będzie oznaczało jakiś szybki tech, bardzo szybki tech ze strony Hero, może Blinkstalkery, może kolosy szybkie. No kolosy szybkie to nie, bo raczej nie wydaje mi się, że były szybkie kolosy, ale chciałem zobaczyć Blinkstalkery albo Deteki, czyli Darki Templary. Jak je zwał, tak je zwał. Chyba już ta probka zginęła. Tak też jest, niestety pierwsza ofiara śmiertelna tej wojny już została Poświęcona na ołtarzu wojny, biegnie sobie SCV, sprawdza, co się dzieje. Na razie się grzecznie tutaj schowało i będzie czekało na timing, kiedy będzie przyjmowana ta ekspansja, żeby wezwać kawalerię, zapewne powietrzną, która na medivakach przyleci i będzie po prostu w tym momencie dźwięki, będą dźwięki niczym z... A gdzie biegnie ten stalker? Co on tutaj zobaczył? Czyżby widział? To SCV? Chyba widział to SCV. I będzie kawalkada Walkirii wtedy tam, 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 dobra. <laughs> Dobra, jak oficjalnie widzicie, oficjalnie mi odpierdziela w tym momencie, dosyć nawet mocno, ale to chyba dobrze i pozytywnie. Mamy SCV budujące Command Center w bunkrze, siedzi sobie jeden Marines, tak na wszelki wypadek dla bezpieczeństwa, kolejne dwa Marinesy już w drodze, gaz jest oczywiście przejęty, do tego są dwa baraki i jedno supply depot po prawej stronie, z tego względu, aby pilnować, czy nic nie będzie chciało sobie tędy przelecieć, albo przeblinknąć, albo coś w tym stylu. No i jest kolejny gateway, tak więc ciekawa sytuacja w tym, o proszę bardzo, Stargate. Nie dość, że Stargate, to i jeszcze Void na dzień dobry. No to dopiero ciekawie Liquid Hero zaczyna to wszystko, ale zostało to zeskautowane idealnie przez Pumę. No i fail w tym momencie, failowski fail. Dać się tak załatwić, tak sobie SCV pięknie wjechało, pomniki będą stawiać, dlatego SCV będą wychwalać jego imię, z tego względu, że on przypilnował dokładnie i zobaczył, co się dzieje. Tylko jeszcze jedna rzecz, o której nie wie Puma, to jest to, co stąd wyleci i co stąd wyskoczy. A aktualnie mamy jednego Feniksa tylko, no Feniks dosyć szybko giną niestety. To jest ten ich problem, że są dosyć słabiutkie na Marinesów w małej ilości. Potrzebna jest ich tutaj troszeczkę większa ilość. Co wyskoczą na razie Marudery, Marinesy, no są już dwa Feniksy, można podnosić, można harasować przeciwnika. No i na dzień dobry muł zostanie podniesiony i to jeszcze muł, który miał bardzo dużo energii, więc lekki harasik w tym momencie już jest. Kiedy zobaczymy i czy zobaczymy... Tu chyba była pauza przez chwilę. Kiedy zobaczymy i czy zobaczymy w tej sytuacji wieżyczki. Wieżyczka jedna byłaby tutaj chociaż jedna mile widziana, na pewno odechciałoby się wtedy Hero latać tym wszystkim. Są już trzy Feniksy, będą skautowały, będą próbowały latać, będą próbowały coś zrobić, ale czy im się to uda? Marines oczywiście stoją w pogotowiu, żeby ostrzelać wszystko, co chciałby sobie przelecieć. I gdzie to mam? Mamy tutaj, jest ok. Zobaczmy ilość zabitych jednostek, raptem dwie, no to niezbyt dużo, nie opłaciło się to ewidentnie Hero, z tego względu, że no nie było tego zaskoczenia. Wiedział przeciwnik doskonale, co się dzieje, Marinesy samemu wystarczą, żeby tutaj odeprzeć ten haras, więc lipa ze strony Hero.
Czy będzie jeszcze coś produkowane? Na razie nie, na razie nie widzimy. Ta trójka będzie musiała wykorzystać, będzie musiała spłacić kredyt, który został zaciągnięty na ich wybudowanie, czyli zabić przynajmniej z 10 workerów. Mniej po prostu się nie opłacało w tym momencie, a na razie dwóch i trzech na razie udało się im zabić. Trzech, dwóch. Ciągle dwóch. Tu się przed chwilą nie udało nic zabić. Ale Marines jeden zginął, czyli 4 zabite jednostki. Ten Feniks powinien wrócić gdzieś do naprawy, albo przynajmniej poczekać będzie na energia mu się zwróci. 4 gatewaye, wszystkie schron już mają Warp Gate Technology wynaleziony, jest +1 do obrony dla Protossa. Natomiast Terran zaraz będzie miał już funkcjonalny starport. Widzimy, że nas jest budowany reaktor na faktorce, najprawdopodobniej dojdzie za chwilę tutaj do switcha, do zamiany. Stimpack również w drodze. Chyba będziemy widzieli po prostu kulkę pulpeta śmierci MMM, czyli Medic, Marauder i Marine. Zawsze mówię Medivac, że też dopiero po jakimś pół roku ktoś mi zwrócił uwagę, że tak mówię, więc będzie ten Deadball, będzie ten pulpet śmierci latał i co tutaj będziemy mieli? Czy da się... A, Feniks zginął. Na razie dwa Medivaki, nie Wikingi, no tu jeszcze można trochę oczywiście faktorki ostrzelać. Śmieszna sytuacja, rzadko kiedy widuję Marinesów razem z Feniksami. No Hero nie ma nic innego lepszego do roboty, może co najwyżej poharasować teraz przeciwnika, go trochę podenerwować, a sam tworzyć sobie armię. Widzimy, że duża ilość sentry, do tego są zeloty, będą force field tutaj rzucane, żeby blokować rampę i atakować przeciwnika. Bardzo jest ważne to, aby zeloty miały jak tutaj zaatakować, żeby to wszystko ładnie było zablokowane. Kiedy podzielić armię, zeloty przyjdą, przywitają się swoimi sztyletami i Hero jakoś ten atak wytrzyma. No już są dwa medivaki, już Marinesy czekają. 16 plus 7 to 23. 16, tak, 23 Marinesy, zaraz to dokładnie sprawdzę. 25, bo jeszcze gdzieś są i... Czy dadzą radę złapać Feniksy? Nie dały rady złapać Feniksy. Te Feniksy się jeszcze oczywiście do czegoś przydadzą. Będą próbowały tutaj harasować, co najwyżej harasować, spróbować atakować medivaki, kiedy dojdzie do większej bitwy. Jakieś jednostki były na Stimpacku chyba, przechodziły i sprawdzały. Widzimy, że jest Ghost Academy dla Terrana, tak więc będzie domieszka, będzie lekka przyprawa z Ghostów. Bardzo dobra decyzja według mnie z tego względu, że jeżeli w którymś momencie Hero będzie miał już High Templary, to te MMM-sy same nie wystarczą, będzie... O, już jest Twilight Council, no to fajnie, będą jednak te chyba High Templary, tak myślę. To będzie po prostu, ta kulka będzie zbyt słaba, dobrze, dwa stormy rzucone i jest po przeciwniku probka, nie przeżyje już tego spotkania. Marine sprawdza, co się dzieje, Zelot go chce chyba tutaj poganiać.
Ten Marines jest szczęśliwy, ma jedną zabitą jednostkę na koncie. No i Feniksy będą czekały, będą, jak już mówiłem, polowały na te medivaki najprawdopodobniej. Jak dojdzie do bezpośredniego starcia, te Feniksy będą niebezpieczne, bo szybko medivaki zdejmą, to medivaki to jednostki w sumie opancerzone, ale Feniksy będą tylko nimi się zajmą. I tutaj paru Marinesów zostało podniesionych i zdjętych, przeciwnik zmuszony do podzielenia swojej armii, ale widzimy, że dwa kolejne medivaki już znowu tutaj są i jeden Stimpack, bardzo w sumie dobra decyzja, że on teraz tak atakuje. Widzimy, jak co się stało z tymi Marinesami, wszyscy podniesieni, wszyscy zniszczeni. Tak więc Feniksy pod tym względem są fajne, że jak się podniesie te jednostki, to oczywiście medivaki nie są w stanie ich naprawiać, leczyć. Jestem tak zawsze w sposób je leczą. No i Feniksy się chyba opłacają w tej całej sytuacji. Jakiś Wiking 1-2 by się tutaj przydało, żeby na odległość atakować Feniksy, żeby się tak nie zbliżały. Jest ekspansja druga dla jednej strony, jest ekspansja druga dla drugiej strony, do tego wszystkiego armory, więc żeby te plus 2 do ataku było. I czy padną dwa medivaki? Na to wygląda, że tak, dwa medivaki złapane i dwa medivaki zostały właśnie zniszczone, więc duża strata dla Pumy w tym momencie. Dużo zelotów, nie ma niestety jeszcze i będzie zaraz charge, już za sekundę, parę sekund i będzie charge gotowy i zrobiony. Dwa Archony i działa, więc Zelot Archon, do tego wszystkiego jeszcze Psionic Storm, no ale Ghosty też na pewno będą ze strony, są trzy Ghosty ze strony Pumy, trzeba je dosyć szybko neutralizować, najlepiej oczywiście feedbackiem, dobrze rzucony feedback i nie ma Ghosta, po prostu szybciutko on ginie. Feniksy będą chyba próbowały złapać te pojedyncze Ghosty. Czy dadzą radę? Czy to warto ryzykować? O, tej EMP zużyte trochę niepotrzebnie w tym momencie. Mimo wszystko parę Feniksów padnie i teraz bardzo ładny atak ze strony Hero. Udało się parę jednostek zatrzymać, ale to jest dobry moment, żeby się wycofać. Chyba wszystkie te Ghosty zostały zabite. Tak, nie ma nawet jednego Ghosta, więc bardzo dobra sytuacja dla Hero. Udało mu się zneutralizować tutaj przeciwnika. EMP rzucone niepotrzebnie, kiedy Hero się tutaj bawił Feniksami, a musiał to odpierać Puma. W tym samym momencie po prostu Hero zaatakował, Puma miał z tym lekkie problemy. Widzimy, że jest proxy pylon ze strony Hero, więc będzie to wszystko harasowane, ale no tu jest niestety Planetary Fortress, więc nie da rady się pozbyć tego. Puma gra bezpiecznie. Jak sami doskonale widzimy, Puma gra bezpiecznie. Teraz musi się trochę cofać. O, da radę jeszcze tutaj złapać? Nie dał rady. Szybka ewakuacja, ale Stimpack zmuszony po prostu tego Stimpacka Puma, przynajmniej częścią Marinesów, więc zawsze coś tam traci. Czy padnie Planetary Fortress, czy też nie? Już się rzuca. Wydaje mi się, że może paść.
Wszystko zależy właśnie, bardzo dobre force fieldy, szybko to się tutaj blokuje, no ale to jest te ryzyko, tu z tyłu force fieldy będą potrzebne, żeby podzielić armię przeciwnika. Co zrobi teraz Hero? 3 force fieldy, okej, dobrze, zeloty podbiegają, ale będą wystawione na ostrzał, trzeba się cofnąć i część armii tutaj oczywiście wpuścić, a tu jeszcze od tyłu wredne Feniksy wlatują jak na złość. No i na pewno będzie chciał Hero walczyć tutaj na otwartej przestrzeni, inaczej nie ma dla niego sensu walczyć. Medivac jeszcze zostanie złapany, nie da rady wszystkich jednostek wyładować, na pewno nie da rady walczyć. Kolejna bitwa, jest Stimpack, trochę chyba zbyt wczesny force field, bardzo ładny force field. Udało się podzielić część tej armii, zeloty wpadają, Archony, ale ta armia jest chyba skazana na śmierć, bo jest zbyt mała teraz. Widzimy doskonale, co się dzieje. Kolejne force fieldy rzucone, jeszcze jeden. No niestety cała armia zostanie za chwilę zniszczona. Feniksy gdzieś tutaj jeszcze są, widzimy, Feniksy się znęcają nad Maruderem. Zobaczmy, jednostki stracone mniej więcej jest to samo, ale co jest bardzo ważne, tutaj zginęło aż 14 robotników ze strony Pumy. To jest raz, a dwa oczywiście padła ekspansja. No i teraz przygotowuje się Puma do ataku, zeloty już czekają, Feniksy harasują, będzie ten Psionic Storm, czy nie będzie? High Templary rzucono, od tyłu teraz ładnie to wszystko się otoczyło. Feniksy jeszcze podlatują, próbują zniszczyć Medivaki. Gdzie jest Storm? Jeden Storm dosyć ładnie rzucony. Kolejne Stormy tu są, to były bardzo dwa ładne Stormy i jeszcze jeden na drugi rzucany. No, udało się dosyć dużo tych jednostek zabić, brakowało jednak trochę. Teraz Marinesy są podnoszeni przez Feniksy, chyba wszystkie Marinesy zaraz padną. Nie, nie padną wszystkie, a jak mało brakowało. No, Feniksy się ledwo trzymały, ale bardzo dobre mikro z jednej i z drugiej strony. Protoss szaleje, Terran również. Ale Protoss ma ciut większe i cały czas Protoss napiera, musi jednak uważać z tego względu, no tu nie ma żadnych zelotów, tu nie ma komu wspomóc, zeloty czekają już od dołu, sobie wbiegną, jest tylko jedno i wyłącznie działo, które raptem dwie jednostki zabiło, zaraz będzie próbować tutaj władować do środka, czy padnie ta ekspansja, czy też nie, czy probki uciekną, probki próbują się ewakuować, obawiam się, że ekspansja zostanie zniszczona jeszcze, bo tutaj chyba EMP rzucone na zeloty, probki próbują tutaj atakować, te armie się zbyt mocno nie trzymają, czy Nexus utrzyma się, czy też nie, chyba się utrzyma, tak, Nexus da radę się utrzymać, więc bardzo dobrze, owszem, były straty, jeżeli chodzi o harvestery, ale Nexus się utrzymał, to co jest bardzo, bardzo ważne. No i widzimy teraz dochód, wielkiej różnicy nie ma, będą feedbacki, nie będą na razie feedbacków, nie ma co tutaj feedbackować, nie ma to sensu. Udało się jeszcze parę medivaków zniszczyć, w tym momencie brakuje tych Feniksów i to naprawdę bardzo ładna, intensywna gra jak do tej pory. Jest kolejny raz Planetary Fortress, więc ten dochód powinien się mniej więcej wyrównać. Protoss ma dosyć słaby dochód w tym momencie, widzimy. Mimo wszystko tych probek jest trochę mało.
Już to się powinno chyba powoli poprawiać, ale dalej jest źle. No, widzimy w tym momencie siłę mułów terańskich. Ilość harvesterów jest tutaj różnica tylko 4, natomiast ten różnica w dochodzie to jest prawie 800 minerałów. Więc to jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo. No i zeloty na speedzie z High Templarami. Wydaje mi się, że Hero ma tutaj lekki problem. Mógłby w międzyczasie powolutku spróbować przejść na High Templary. Widzimy, że jest plus 3 do ataku dla Terrana, plus 2 do obrony, a jak stoją zeloty, zeloty stoją 2 i 1, trochę słabo, trochę słabsza jest ta armia. W wydatkach widzimy, że na technologię wydał troszeczkę, nie dużo więcej Terran, ale te niedużo ma wielką różnicę. Może mieć wielką różnicę i czyżby coś tutaj się działo, jakiś dropik? Nie, bo armia się wycofywała, a ja widziałem tej Medivaca gdzieś pełnego przed chwilą. No i ilość zabitych harvesterów 28 do 14. Tu jest ten Medivac i tu będzie ten drop. Drop dosyć mocny może być, ale jest jeden High Templar, który może rzucić Psionic Storma, na pewno coś tutaj zdąży zrobić. No i ekspansji zaraz tutaj niestety nie będzie, trzeba będzie zostanie zablokowana. Będzie musiał się jej po prostu Hero pozbyć, pozbędzie się jej, czy też się jej nie pozbędzie, kiedy się jej pozbędzie, pozbądź się jej, pozbył się. Stracił tylko 100 minerałów. No i już tej kompania ekspedycyjna wraca w tym momencie, wykonała swoje zadanie, zharasowała 200 minerałów, ma w plecy w tym momencie Terran, Protoss oczywiście. No, ten pulpet śmierci naprawdę wygląda już groźnie, tym bardziej, że ma te upgrade'y, a nawet te upgrade to za chwilę zaskoczą. Plus 2 do obrony u Protossa, nie, czy on działa tylko na jednym forge'u? To jest dobre pytanie. Nie, ma dwa forge, ale nie ma minerałów, po prostu nie ma kasy na nowe upgrade'y. Plus 3 chyba do ataku już ma najwidoczniej. Tak, ma już plus 3 do ataku, więc tutaj będzie dosyć równa sytuacja. Gdyby teraz się zaatakował Hero, miałby tą przewagę technologiczną. Jeszcze oczywiście lata sobie faktorka, która ma wypatrzyć armię przeciwnika przynajmniej przez chwilę. Za chwilę ona też spłonie. No, stalkery z przodu pilnują tego wszystkiego. Zobaczymy, jak wygląda ta armia. 125 do 80, 124 do 87. Jeżeli to dobrze rozegra, Puma może rozwalić przeciwnika w 100%, ale ta armia wygląda trochę słabo, szczerze powiedziawszy. Dobre force fieldy będą tutaj potrzebne, no i już skanik z przodu jest High Templar, Ghost, no jeden Ghost został zabity za jednego High Templara, nie do końca opłacalne. High Templary z tyłu się jeszcze trzymają, będą teraz te podchody. Myślę, że zaraz zobaczymy jakąś większą bitwę, na to wszystko wygląda. Już tutaj podbiegają parę jednostek i jeden High Templar zostanie zdjęty, tak też jest! Bardzo dobra decyzja, jeszcze tutaj Puma podchodzi bokiem, jeszcze jeden High Templar został zabity. Bardzo dobrze, dwa High Templary szybciutko zostały zdjęte. Jeszcze latają na wszelki wypadek wikingi, gdyby miały się pojawić kolosy, więc Puma zabezpieczył się z każdej strony, ma już plusy 3 do ataku dla jednostek i jeszcze tutaj jeden Maruder wybiegł i prawie zabił High Templara. Dużo ghostów, dużo ghostów, bardzo dużo ghostów. Kolejne EMP jest rzucane, no i teraz na Simpaku armia Terrana wchodzi do przodu i ghosty są pięknie snajpowane. Jeden Psionic Storm się przydał i to już będzie przegrana. Teraz Puma ma przeciwnika tam, gdzie chciałby go mieć. Dokładnie to go podzielił. Może wbijać się do środka. A tutaj parę tych, no widzimy, jak to się dzieje, jak szybko High Templary są zabijane. Zelot do tyłu będą chciał wpadać. Pierwszy z Psionic Storm, który wpadł. No tu jeszcze z 4 byłyby potrzebne. Ta armia nie jest w stanie dobiec. Zeloty próbują coś robić, jednak Medivaki są w stanie to wszystko wybronić. Nie wydaje mi się, żeby na dłuższą metę dał radę to utrzymać, jednak daje radę utrzymać się Hero. To jest dopiero ciekawostka. Myślałem, że nie da rady nic więcej już tutaj zrobić, a jednak nie daje rady. Widzimy siłę też Medivaków. Myślałem, że ciut wcześniej on padnie. No, utrzymał się jeszcze trochę dłużej. Ja się pogubiłem ze skrótami. Już jest. Za chwilę Nexus zostanie zniszczony. Nowe High Templary zamienione będą w Archony, czy też nie. Psionic Storm rzucony tutaj jeden bardzo ładnie. No zabrakło na tą kulkę, co tutaj stała, dwóch Psionic Stormów tak naprawdę. I wtedy by przegrał tą bitwę przynajmniej Protoss. Jeszcze tutaj jest jakąś próba walki. Jeden Archon sobie jednak nie radzi i jest GG, wygrywa Terran. No, ja dziękuję wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. To jest pierwszy z 10 replay w tym tygodniu. Cześć.